Bardzo proszę o wystąpienie pana Henryka, przepraszam, pana Jana Kasprzyka.
Jan Józef Kasprzyk urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Warszawie w rodzinie o tradycjach niepodległościowych. Historyk, dziennikarz, aktor, działacz społeczny. Absolwent Wydziału Historii Uniwersytetu Warszawskiego oraz Wyższego Kursu Obronnego Akademii Obrony Narodowej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku prezes Związku Piłsudczyków. Od dwa tysiące dziesiątego roku wiceprezes Instytutu Józefa Piłsudskiego poświęconego badaniu najnowszej historii Polski. W latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmego komendant główny Związku Strzeleckiego. Organizator i komendant corocznego Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej. Organizator ogólnopolskich konkursów literackich, plastycznych i recytatorskich poświęconych najnowszej historii Polski. Radny warszawskiego samorządu od dwa tysiące drugiego roku. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego doradca i rzecznik prasowy ministra kultury i dziedzictwa narodowego. W dwa tysiące ósmym roku koordynator ogólnopolskich obchodów ustanowionego przez Sejm Roku Zbigniewa Herberta. Od dwa tysiące dziewiątego roku rzecznik Biblioteki Narodowej. Aktor Naszego Teatru, organizator widowisk plenerowych, rekonstrukcji historycznych i koncertów poświęconych dziejom polskiego oręża. Jest autorem wielu publikacji książkowych i prasowych poświęconych drugiej Rzeczpospolitej i obozowi Piłsudczyków. Autor audycji radiowych poświęconych polskiej historii, emitowanych w Katolickim Radio Warszawa, Radiu Maryja i Telewizji Trwam. Za działalność popularyzującą historię Polski wśród młodego pokolenia odznaczony przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego Krzyżem Zasługi. Odznaczony także medalem Kustosza Chwały i Sławy Tradycji Oręża Polskiego, medalami Pro Patria i Pro Memoria. Opiekun pamięci miejsc, miejsc pamięci narodowej.